Witajcie w pierwszym odcinku z serii Pro Rookie, gdzie przetestujemy każdego killera, a może nawet kiedyś Survivora i ocenimy, jak dobrzy są dla nowych graczy, średnich, pro, jak dobre mają perki, jak zabawni są do gry. W dzisiejszym odcinku tym killerem będzie The Alien, albo jak inni wolą go, na niego mówić, The Xenomorph. Xenomorph posiada zestaw splątanych tuneli dostępnych pod powierzchnią, do których może uzyskać dostęp z jednej z siedmiu stacji kontrolnych pojawiających się w tym środowisku. Stacje mogą być wykorzystane do bardzo szybkiego transportu. Kiedy jesteś pod ziemią, możesz słyszeć pracujący generator. Kiedy wyskoczysz na survivorów, widzisz ich wszystkich dzięki Killer Instinctowi. Będąc pod ziemią też możesz widzieć kroki survivorów. Drugą umiejętnością Xenomorpha jest Crawler Mode. Kiedy stoi na powierzchni, dostaje jeden punkt na sekundę. Kiedy osiągnie ich trzydzieści pięć, wchodzi na dwie łapy, ma mniejszy terror radius, może atakować swoim ogonem. Ale kiedy wejdzie do swoich jaskiń, to wtedy ładuje się mu osiem punktów na sekundę, jeśli się rusza. Xenomorph będący w swoim Crawler Mode ma mniejszy terror radius, wchodzi na dwie łapy i może atakować ogonem. Survivorzy przy stacjach mogą zdobyć flame turrets, które będą tobie włączać Crawler Mode. Szybkie levelowanie. W tej grze używam Barbecue and Chili, który pozwala mi po powieszeniu Survivora widzieć wszystkich innych w pięćdziesięciu metrach. Lethal Pursuer, który na początku gry pozwalał mi widzieć wszystkich przez osiem sekund i wszystkie inne perki, które pokazują mi aury, są przez dwie sekundy dłuższe, i Unlimited Weapon, który po otworzeniu szafki robi wszystkich dookoła mnie krzyczących, ujawniając swoją lokalizację. I teraz zobaczcie moją pierwszą grę jako Xenomorph. Gdzie są? To ja od razu do nich pójdę. O, kontrol, tak. I teraz wejdę do ciebie. I gdzie ty idziesz? Tędy? Tutaj byliście chyba. Gdzieś. Dobra. Posprawdzam geny. Tu nikt. No chodź. Billy. Zapomniałem, że pod drugim przyciskiem jest atak tym. Dobra. Potrzebuję ciebie zniszczyć. Halo, człowieczku. Co ty se myślisz, tak ci powiem.
I co teraz? Zapytam cię. O nie, paleta, o nie. Co ja zrobię? O hej, generatorze. Nawet nie próbuj uciec z moich ramion. Proszę cię. Kontrol? Widzę niego. Dobra, idę tam. Widziałem, że tam ktoś jest. Oj, speedrunuję te generatory. No chodź. Nienawidzę cię. Ty. Kto wymyślił, że turety będą dobrą edycją do tego killera? On nie potrzebuje tych turetów. Nemesis ma swój atak i jedyne co mu zrobili, to że musi uderzyć jeszcze jeden raz. Dobrze, że w tunelach szybciej to odnawiam. Hej. No hej. A tu już działa generator? Nie działa. A zapomniałem, że ja mam ten perk. Dobrze, że zauważyłem was. Hej, panie doktorku. Hej, doktorze. Dobra, zniszczę ci generatorek, panie doktorze. I tak on musi się wyhealować, a jeśli nie, to no, będzie miał problem. Ja tam pójdę. Za chwilkę, tylko sprawdzę. Nie mów, że akurat tam się zrobił generator, nie? Ale dzięki. Okej.
Nie! Jak ja zeskoczyłem i dalej mnie to działało? Jak? Jak ogień przez... A wiesz co? Naprawdę. Nie wiem. Dobra, randomowy ten. Gdzie jestem? A, przy skończonym generatorze. Super. Nawet nie mogę freegenować. Hej. Nie, nawet się nie zbliżam. Gdzie ty jesteś? Ledwo co. Nawet se nie myślcie. Wy to robicie. Jeśli ktoś to naprawia, na szczęście nie. Nikt nie jest na tyle mało mądry. Hmm. Masz szczęście, że nie mam M jeden, ale już... M- E, szafka? Gdzie jest szafka? Powiedzcie mi, gdzie jesteście. O, dzięki za info. Nie wiedziałbym, jakbyście do mnie nie krzyczeli. Dobra. Wiedziałem. Wiedziałem, że ktoś tu będzie. No chodź. Dobra. Możesz się jeszcze nauczyć grać z Xenomorphem. Hej. Ja chodzę na dwóch nogach? Co mnie spaliło? He? Kiedy, gdzie, jak? Dobrze. Ech. Idę nim otworzyć już to wyjście, bo to nie ma nawet sensu.
Pff, mógłbym kampić, ale ja taką osobą nie jestem. Jeśli doszłeś tak daleko w tym filmie, to naprawdę fajnie by było, jakbyś kliknął tą czerwoną subskrypcję i niebieskiego lajka. Przed tym, jak pokażę wam ostatnią grę, którą zagrałem jako Xenomorph w tym filmie, wyjaśnię wam, jak działają moje perki. Pierwszy, Eruption. Gdy kopnę w generator, to zamienia się on na żółty i kiedy kogoś powalam na ziemię, to on wybucha i traci dziesięć procent. X-Plaything działa tak, że kiedy powieszę Survivora, randomowo totem staje się Hex totemem i wtedy Survivor nie widzi mojego re-, Terror Radiusu i czerwonego staina. Mam też perk Deadlock, który działa tak, że po skończeniu każdego generatora inny generator, który ma największy procent, y, zrobienia, blokuje się na dwadzieścia pięć sekund. Barbecue and Chili działa tak, że po zhukowaniu Survivora wszyscy Survivorzy, którzy są poza czterdziestoma metrami ode mnie, są ujawnieni. Mój pierwszy addon robi tak, że kiedy jestem w crawl mode, woltuję okna o trzydzieści procent szybciej. Drugi addon działa tak, że wieżyczką zajmuje trzydzieści pięć procent dłużej, by mnie wyrzucić z crawl mode'a. Naprawdę do szkoły muszę iść.
Jeszcze masz cały dzisiejszy wieczór i jeszcze całe jutro.
Hmm?
Jeszcze cały dzisiejszy wieczór, jeszcze jutro. Więc to
Bardziej o to, że mapę taką wylosowałem. Wiesz? Właśnie się mówię, że do szkoły mam iść. Bruch. Chyba dostanę mojego pierwszego killa. Bardziej powalenie.
Przed chwilą tam, gdzie byłem, wszystko truło. Tutaj, gdzie jestem teraz, wszystko wiesz, co robi?
Co? Truje?
Podpala.
I to jest jeszcze gorsze?
Chyba nie.
No chodź, mała ofiaro.
I...
Zostaw mnie,
Co?
Boże, no to taki co, zaczęło się jak w obronie, nie?
I co, znowu ten typ?
No tak, czerwony jest jest lepszy. Chyba się nie zarąbał. Najgorsze jest to, że tam nie szedłem. W tym miejscu i poszedłem już naprawdę sporo. Nie poszedłem tego checkpointa.
Mhm.
No. A teraz jak była droga do tego?
Och, tu jesteś. Nie wiem. Powiem ci szczerze, nie wiem.
No właśnie taki właśnie mam ochotę na to pamiętać. Żeby te dwa to nie, to jest nie wiem, czy Mapa? Po co to w ogóle? Jak prawdziwy podróżnik wiem wszystko na pamięć. A, super. Jakiś gówniak mnie uderzył i przez to wszedłem do bramy. No brawo. Wiesz co, kolego? Ja się chyba cofnę po prostu. Ja sobie wrócę. Ja sobie wyjdę z tego interralu, wyjdę do ciebie. Co ty tam? Ale ja nie chcę się. Za szybko się biega. Potwory trochę próbować nie. Będzie namierzać się mega potwór. W ogóle wiesz, jak widziałem, jak koleś sobie poradził z tym potworem? Podszedł sobie tak blisko, że potwór po prostu spadł i się sam zabił. I się rozpieprzył. No i...
Jednak kocham kosmitę na tej mapie, wiesz czemu?
No.
Bo jakimś cudem, będąc w wentylacji, mogę przejść na górne piętro szkoły, która głównie się opiera na tym, że ma dwa piętra. Więc mogę słyszeć ludzi z dołu, krzyczących z bólu po uderzeniu nich, wejść do tunelów i wiesz, co zrobić.
Tak,
Nie uciekniesz mi. Och, myślisz, że masz szansę. Wielka szkoda.
o.
To był twój ostateczny błąd. Myślenie, że masz szansę.
Dokładnie.
Myślisz, że co? Że będziesz się ze mną bawiła i kupisz czas na robienie generatorów? Głupstwo. Po prostu zostaniesz powieszona tak jak twoi przyjaciele.
Żart, żart.
Myślisz, że co? Że jesteś jedyna, która jeśli zostanie powieszona od razu nie umrze, to możesz się ze mną bawić? Pff. Teraz każdego przyjaciela, kogo powieszę, umrze. Wystarczy, że jeden umrze, już gra jest G G. A nie, ty już byłaś ostatnia. A, ci mam jednego z, z gry. Oni zrobili dopiero dwa generatory i... No już większość, jak nich spotkam, to już będzie re-, na, no nich sytuacja zdecydowana, rozumiesz? Nie wiem, czy jeden nie ma jeszcze więcej szans. Dobra. Ten generator mi się nie podoba, zniszczyć go. W-, wiesz, jacy ludzie są głupi? Popełniałem ciągle ten sam błąd. Przez to, że go atakować tym, moim ogonem, to nie mogę atakować przez palety. Ale oni i tak próbują na mnie upuścić te palety, wiesz?
A kolega.
O nie, zrobiliście kolejny generator, ale mi szkoda, wiecie? O, kolejna mi przyszła przed oczami, dzięki.
Tylko
No właśnie. O, przyszłaś go uratować, ale mi smutno. Teraz ty możesz być nową dekoracją na moim haku. Pff, oślepiłeś mnie trochę za późno, kolego. I tak już ona jest martwa. Pff. Myślisz, że masz szansę? Dwie osoby umarły. Jedyną twoją szansą to jest uciec przez hacz. To znaczy, że tylko jeden z was przeżyje. Bo dwóch generatorów samych nie zrobicie. Sami. Och, biegnij, biegnij. A, to ci się udało. No chodź. Do widzenia. To już jest raczej koniec. O, zobacz, jaki piękny haczyk. O, to idę znaleźć, widzę twojego koleżkę. Idę się z nim przywitać.
A był tak toksyczny do mnie, bawił się ze mną, teabagował.
O, jakiś boss! Świadomym razem do bossa.
Wow.
Wybornie.
Chyba tego klipa wstawię na YouTube, bo dobrze idzie. Idziesz ratować kolegę, jak ikoniczne. Albo powinnam powiedzieć ironiczne. O, chyba już nie jesteś nieśmiertelny. Nieważne, który raz cię powieszę, to padasz. Dobra. Powiedz mi może, gdzie jest twój kolega? Podniosę cię. O hej! Siema. Nie! Teraz jest obiecana tier lista dla Xenomorpha, dla najpierw jego perki. Kiedyś jego perki były S tier nawet, A tier z Animated Weapon będącej dużo silniejszym, ale teraz są takie B tier. Teraz oceniam, jak bardzo dobrą jest postacią, jeśli chodzi o dla nowych graczy. Według mnie jest C tier, bo jeśli jesteś takim graczem, który gra pierwszy raz w tę grę albo jakoś tak z piąty, to ma on zbyt dużo mechanik, jeśli chodzi o to. Dla graczy, którzy mają trochę więcej godzin, dla mnie jest A tier. Tak samo jak dla graczy, którzy mają super dużo godzin. Według mnie, jeśli chodzi o zabawę, to Xenomorph dalej zostaje na A tierze.